Dzień dobry wszystkim. W tym odcinku zajmiemy się analizą pożyczki w Ekspres Kasa. Zajmiemy się ofertą do pięciu tysięcy złotych na okres do czterdziestu pięciu dni. Pożyczkodawca oferuje chwilówki w kwocie od trzystu złotych do pięciu tysięcy na okres od piętnastu do czterdziestu pięciu dni. Pragnę Was poinformować, że szczegóły oferty znajdziecie przechodząc do linku umieszczonego w opisie tego filmu. Przy pomocy tego linku złożycie także wniosek Ekspres Kasa i zrobicie to naprawdę szybko, ponieważ pożyczkodawca nie wymaga zbyt wielu formalności, aby taką chwilówkę zaciągnąć. Pożyczkę weźmiecie w ten sposób, że po przejściu do linku w opisie filmu wypełniacie wniosek własnymi danymi, wysyłacie taki wniosek, a następnie będziecie musieli zweryfikować swoje dane przy pomocy aplikacji Instantor, która umożliwia bardzo szybką weryfikację waszych danych. Po wykonaniu takiej czynności nastąpi przeanalizowanie waszego wniosku, zostanie rozstrzygnięte, czy udzielić wam pożyczki. Sprawdzona zostanie oczywiście wasza historia pożyczkowa, a także wasza zdolność kredytowa. W przypadku, gdybyście mieli w przeszłości jakieś problemy ze spłatą pożyczki, to może być problem z ubieganiem się tutaj o chwilówkę i taka otrzymana decyzja dotycząca przyznania Wam pożyczki może być odmowna. Oczywiście decyzja zostanie przesłana na Wasz numer telefonu i jeżeli będzie ona pozytywna, no to zostanie zrealizowana wypłata pieniędzy na Wasze konto. Jeżeli chodzi o zalety pożyczki, no to tutaj mamy z pewnością promocję pierwsza pożyczka za darmo w kwocie do pięciu tysięcy złotych. To oznacza, że kwota opłaty jest tutaj równa zero złotych, R R S O wynosi zero procent pod warunkiem terminowej spłaty. Zaletą też jest na pewno to, że kwota ta jest dość wysoka. Mamy dostęp do pięciu tysięcy złotych, co jest naprawdę rzadkością, jeżeli chodzi o firmy pożyczkowe objęte taką promocją. Oczywiście zalety to też niskie formalności, szybka możliwość złożenia wniosku i potwierdzenia swoich danych. Jeżeli chodzi o wady, no to mamy tutaj do czynienia z weryfikacją klienta w różnych bazach. Weryfikowane są bazy B I K, K R D, E R I F, B I K czy inne bazy, w których mogą zostać po prostu zauważone jakieś ewentualne problemy klientów ze spłatą wcześniejszych pożyczek. Oczywiście wadą mogą być też odsetki, które są naliczane w przypadku, jeżeli nie spłacimy pożyczki w terminie. Dlatego tutaj warto być terminowym, warto po prostu spłacać pożyczkę przed ostatecznym terminem. Jest to na tyle istotne, ponieważ w przypadku opóźnień, tak jak wcześniej wspomniałem, nie tylko naliczone mogą zostać dodatkowe odsetki, ale także klient może zostać pociągnięty do odpowiedzialności. To już w bardziej skrajnych sytuacjach, kiedy po prostu klient unika jakiegokolwiek kontaktu z firmą pożyczkową, wtedy może zostać przeprowadzona windykacja terenowa, mogą być wysyłane różne ponaglenia, dlatego polecam osobom, które biorą pożyczkę w Ekspres Kasa, po prostu przygotować się na terminową spłatę chwilówki. Jeżeli chodzi o taką ostateczną opinię odnośnie tego, czy warto jest wziąć chwilówkę w Ekspres Kasa, to moim zdaniem warto, z tego względu, że mamy tutaj dostęp do wysokiej kwoty pożyczki z niskim kosztem, co jest, powiedziałbym, rzadkością na rynku chwilówek. Dlatego śmiało możesz przejść do linku w opisie tego filmu i złożyć wniosek o chwilówkę w Ekspres Kasa, ponieważ będzie to jeden z bardziej rozsądnych posunięć, jeżeli chodzi o wybór pożyczkodawców. To by była moja opinia na temat Ekspres Kasa, natomiast jeżeli nie wyjaśniłem czegoś, jeżeli macie jakieś wątpliwości, no to śmiało możecie je umieszczać w komentarzach pod tym filmem. Zachęcam Was do zasubskrybowania tego kanału, ponieważ w przyszłości będą pojawiały się kolejne materiały związane z chwilówkami online. Tymczasem to by było wszystko, jeżeli chodzi o tę recenzję. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach.